Dzień dobry Państwu, witam na konferencji Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni w sprawie pomysłu rządu na centralizację szpitali. Oddaję głos Szymonowi Hołowni. Proszę bardzo.
Dzień dobry, drodzy Państwo, znajdujemy się w bardzo trudnym momencie dziejów i wszyscy o tym wiemy, kiedy sprawa ochrony zdrowia, kiedy sprawa tego, czy będziemy sobie radzić z tym wszystkim, co nas w tej sferze dotyka, jest polską racją stanu, jest polskim bezpieczeństwem narodowym, jest tym, co powinno nas dzisiaj obchodzić i nic innego obchodzić nas nie powinno. Tymczasem dowiadujemy się, że w grudniu w Ministerstwie Zdrowia powstał zespół do spraw restrukturyzacji podmiotów leczniczych wykonujących działalność leczniczą w rodzaju świadczeń szpitalnych, w którego skład weszli wyłącznie przedstawiciele instytucji centralnych, a więc Ministerstwa Zdrowia, N F Z u, Agencji Rozwoju Przemysłu i tak dalej, i tak dalej. Nie ma w tym gronie nikogo, żadnego przedstawiciela samorządów, żadnego przedstawiciela kogoś innego niż administracja centralna. Po co powstał ten zespół? Wyjaśnił to minister Niedzielski w jednym z ostatnich wywiadów prasowych, mówiąc, że prawdziwym motywem e, pracy tego zespołu jest przejęcie szpitali, które dzisiaj pozostają w gestii samorządów, przez Skarb Państwa. Scentralizowanie szpitalnictwa, doprowadzenie do modelu P R L-owskiego, w który jest tak umiłowany przez dzisiaj sprawujących władzę, a więc zabieramy szpitale marszałkom, zabieramy szpitale powiatom, zabieramy szpitale miastom i wszystkim jednoosobowo rządzić będzie Zjednoczona Prawica, czyli Jarosław Kaczyński. Minister powiedział, widać, że rozproszone zarządzanie, rozproszenie zasobów właścicieli powoduje bałagan organizacyjny. Drogi panie ministrze Adamie Niedzielski, to nie zarządzanie przez samorządy polskim szpitalnictwem powoduje bałagan organizacyjny. To wy jesteście sprawcą największego bałaganu w tym kraju, który ma związek, który występuje w związku z pandemią. To wasze raz wprowadzane, a raz wycofy, a za chwilę wycofywane rozporządzenia, które w ogóle nie mają zakorzenienia w porządku konstytucyjnym. To wasz bałagan, który doprowadził do tego, że wielki okrzyczany szpital narodowy stoi praktycznie pusty. To niemożność zorganizowania we właściwy sposób od samego początku. Przecież wiedzieliśmy od grudnia i my jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt konsultowaliśmy program narodowego, projekt Narodowego Programu Szczepień. Nie jesteście w stanie zorganizować szczepień tak, żebyśmy mieli perspektywę zaszczepienia się szybciej niż za dwa lub trzy lata. To nie jest problem dzisiaj, że samorządy zarządzają szpitalami. Dzisiaj problemem jest to, że wy skaczecie od ściany do ściany, że wy plączecie się w zeznaniach, że wy potykacie się w kolejnych aktach prawnych, które wydajecie o własne nogi i wprowadzacie chaos w sytuacji, w której dzisiaj najbardziej potrzebny nam jest porządek. Dzisiaj nie ma sensu centralizowanie szpitali. Dzisiaj nie ma sensu obarczanie państwa, instytucji państwa rozumianych jako Ministerstwo Zdrowia, N F Z kolejnymi, kolejnymi zadaniami. Dzisiaj trzeba pozwolić samorządom robić swoją robotę.
Pierwsza rzecz, która powinna zostać wykonana, to zrealizowanie wyroku Trybunału Konstytucyjnego z listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, który nakazał oddłużenie szpitali pozostających w gestii samorządów. piętnaście miliardów złotych, które, na które te szpitale są zadłużone, to jest problem, którego one same nie rozwiążą. A ten problem powstał dlatego, że szpitale kierowane dzisiaj czy będące w gestii samorządów nie są w stanie w sensowny sposób w tym układzie prawnym prowadzić gospodarki na swoim własnym terenie. Dzisiaj to sytuacja, która jest w budżecie centralnym, w N F Z-cie, w systemie kontraktowania odpowiada za to zadłużenie. I bez likwidacji tego zadłużenia oni nie złapią oddechu, nie będą w stanie prowadzić tej działalności, której dzisiaj od nich oczekujemy. A więc zamiast powrotu do czasów P R L u, doprowadzenie do sytuacji, w której obywatele Rzeczpospolitej, samorządy, wspólnoty samorządowe, województwa samorządowe będą mogły brać odpowiedzialność za ochronę zdrowia na swoim terenie. To postulowałem w czasie kampanii prezydenckiej, to postulują nasi eksperci z Instytutu Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt, o tym później będą mówić i Hania, i Michał. Przygotowaliśmy stanowisko naszego instytutu, zespołu ekspertów medycznych naszego instytutu, który mogą Państwo znaleźć na naszej stronie. Tam w precyzyjny sposób wyjaśniamy, dlaczego pomysł ministra Niedzielskiego jest zły, jest głupi, jest nie na czasie, jest nie na miejscu i doprowadzi do tego, że ochrona zdrowia nas wszystkich, Polaków w Polsce, będzie miała się gorzej w czasie epidemii i zaraz po epidemii, a nie lepiej. Apelujemy dziś do rządu stanowczo, żeby wycofał się z tych głupich kroków, żeby skupił się na tym, co powinien dzisiaj zrobić, choćby na wdrożeniu tych pięciu punktów, które przedstawiliśmy wczoraj jako reformę czy propozycję update'u do Narodowego Programu Szczepień, która powinna zostać wykonana natychmiast. Dwie dostawy szczepionek w poniedziałek i w czwartek, szczepionka pfizerowska do szpitali węzłowych, a Moderny do P O Z-ów, jak najszybsze wyszczepienie nauczycieli, a nie proponowanie im testów, przeszkolenie personelu, który dzisiaj szczepi tak, żebyśmy mieli absolutną pewność, że wszystko będzie szło tak, jak powinno być, i wyposażenie szpitali węzłowych w chłodnie, które rząd obiecał i które pozwolą jak najsprawniej operować tą pfizerowską szczepionką. Tym się dzisiaj zajmijcie, a nie kolejnymi bzdurami i cofaniem nas do epoki Gierka czy planu Siemaszki. Dziękuję.
Szanowni Państwo, już projekt zarządzania i samo zarządzanie szpitalami tymczasowymi pokazało, że rząd kompletnie nie radzi sobie z takimi zadaniami. Panuje chaos. Władza centralna nie sprawdza się i nie będzie się sprawdzać w centralnym sterowaniu systemem szpitali.
Plany centralizacji to przejaw niezwykłej buty rządzących. Im naprawdę się wydaje, że można wszystkim centralnie sterować z Warszawy, że można kierować pracą szpitali, które powinny być i być, działać i być zarządzane w sposób, który jest zgodny z lokalnymi potrzebami, z lokalną wiedzą. Drodzy Państwo, działając w ten sposób, rząd chce wrócić do systemu, który funkcjonował w P R L u, do systemu, nie bójmy się tego powiedzieć, radzieckiego systemu zarządzania służbą zdrowia. Przypomnijmy, że PiS przeprowadził już jedną reformę szpitali, kiedy trzy lata temu stworzył sieć szpitali. Ta reforma okazała się niewypałem. Jedynie wzrosło, wzrósł poziom zadłużenia szpitali samorządowych. Teraz chce PiS w cudzysłowie ukarać samorządowców, a właściwie bez cudzysłowia, ukarać samorządowców za to, że pisowska reforma się nie powiodła. To jest typowe działanie tej władzy. Dodatkowo PiS chce to przeprowadzić, te, ten proces centralizacji w najgorszym absolutnie możliwym momencie, w chwili, kiedy szpitale dosłownie walczą o swoje dalsze funkcjonowanie i przetrwanie w związku z kryzysem pandemicznym. Rząd chce wymienić koła w samochodzie, który jest na zakręcie, który jest rozpędzony. To musi się skończyć katastrofą. Dlatego właśnie żądamy wstrzymania myślenia o takim projekcie, przygotowania takiej, takiego projektu. Takie myślenie pisowskie jest bardzo bliskie temu myśleniu, które doprowadziło do klęski tak zwanych wyborów kopertowych. Myśleniu, które doprowadziło do powstania Funduszu Inwestycji Lokalnych, gdzie pieniądze rozdawane są tylko swoim, tylko tym najbardziej wiernym samorządowcom. Takie myślenie niestety też stoi za dotychczasową klęską Narodowego Programu Szczepień. Na koniec jeszcze jedna uwaga. Ze wszystkich sondaży wynika, że Polacy darzą ogromnym zaufaniem swoje lokalne władze. Ponad siedemdziesiąt procent Polaków ufa władzom lokalnym, swoim samorządowcom. To zaufanie, poziom zaufania do rządu jest zdecydowanie niższy, ponad dwa razy niższy, około trzydziestu trzech procent. Niech rząd zacznie szanować wreszcie samorządy, niech przestanie odbierać im pieniądze, niech przestanie odbierać im konstytucyjne uprawnienia. Taki jest postulat Ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Pani poseł.
Szanowni Państwo, w związku z tym e, złożyłam dzisiaj interpelację do ministra zdrowia, w której pytam pana ministra Niedzielskiego, jak wygląda i czemu nie wygląda w ogóle, szczerze mówiąc, realizacja wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który zapadł dziewiętnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku Który to wyrok Trybunału Konstytucyjnego wyraźnie wyznacza termin półtoraroczny na, na to, żeby odpowiedni, powołać odpowiedni zespół i oddłużyć szpitale. Natomiast dowiadujemy się właśnie o planach centralizacji. W tej interpelacji pytam pana ministra bardzo szczegółowo, w jaki sposób ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego ma zamiar wdrożyć. Natomiast my nie poprzestajemy tutaj na krytyce działań rządzących, ponieważ na pewno reforma służby zdrowia owszem jest konieczna, ale musi być kompleksowa, nie może się tylko ograniczać po prostu do szpitalnictwa, ale też wzmacniać profilaktykę czy opiekę długoterminową. Nie może być przeprowadzana w taki sposób, czyli w ukryciu i de facto bez żadnych konsultacji. Nie może być wdrażana w środku pandemii, ponieważ reforma w tej chwili położy służbę zdrowia do końca. To jest absolutnie zły pomysł. Oraz musi uwzględniać ważną rolę samorządów. Szanowni Państwo, są w Polsce takie miasta jak na przykład Grudziądz, gdzie szpital jest kamieniem u szyi samorządu, ale są takie miasta, które mają swoje szpitale, czy takie powiaty, które zarządzają szpitalami świetnie i inwestują w te szpitale. Przedwczoraj rozmawialiśmy z samorządowcami w Wielkopolsce, którzy właśnie taki szpital, w taki szpital inwestują i usłyszeliśmy od nich bardzo wyraźnie, że próby, jakiekolwiek próby centralizacji szpitali skończą się tym, że samorządy przestaną inwestować w dobrą opiekę zdrowotną dla swoich mieszkańców. Tego nie wolno robić i jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będziemy zabiegać o to, żeby od tych planów rządu odstąpić.
Zostawcie szpitale samorządom, pomóżcie im zrobić to, czego wy nie potraficie zrobić. A jeżeli pytacie, skąd wziąć na to pieniądze, jak zdjąć im ten kamień z szyi, który, o którym mówił wyrok Trybunału Konstytucyjnego, jest mnóstwo podpowiedzi. Przypominam, ile milionów złotych kierujemy do różnych dzieł ojca Tadeusza w Toruniu. Przypominam o dwóch miliardach złotych, które co roku, to jest ponad pięć milionów złotych dziennie, które trafiają na media publiczne z łaskawości pana prezydenta Dudy i tej frakcji politycznej. Dodatkowo, poza tym, co już media publiczne mają, jest wiele miejsc w państwowej kasie, które mogłyby doprowadzić do tego, że potrzebujący opieki i wsparcia, ratunku obywatele Rzeczpospolitej uzyskaliby to wsparcie, uzyskaliby tę opiekę, bo do czego innego służy państwo, zwłaszcza w czasie epidemii, niż do tego, żeby ratować życie ludzi. Co może być ważniejszego? Dziękuję Państwu bardzo. Jeżeli macie jakieś pytania, jesteśmy do dyspozycji. Pytań brak. Pogoda nam sprzyja. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękujemy za przybycie.